Bardzo często mi pytają, po co mi 3D drukarka w domu, a powiem wam. To jest bardzo potrzebna rzecz. No i na przykład kiedyś kupiliśmy takie łóżko IKEA Kura. Ona ma deseczki, na których materac leży. No. I ona też ma takie plastikowe jakby śrubka i taki gwincik, nie? I mam połowę tych złamanych. A teraz chcę to łóżko sprzedać i żeby u nowego właściciela wszystko było w porządku i on miał wszystkie te nakrętki, wszystkie te gwinty. Bardzo prosto wydrukowałem ich na tej drukarce. I zobaczcie, mam śrubka, mam nakrętka taką, nie? I to idealnie pasuje do tego łóżka IKEA Kura. I to jest bardzo proste i wygodne rozwiązanie. Dlatego i mam 3D drukarkę w domu.